Cześć, to Piotr Małyniak. Dzisiaj przepustnica. Zobaczymy, ile może i gdzie ma maksa. Zaczynamy. No a tutaj mamy przepustnica F I siedemdziesiąt pięć. Tak jak widać, jak się otwiera. Kawał dobrego gardła. Tutaj mamy podziałkę. Przygotowałem na szybko taką podziałkę, która pozwoli mi na ustalenie w miarę dokładnej wartości ustawienia przepustnicy co dziesięć stopni jej otwarcia. Na podstawie tego wyznaczę przepływy w tych konkretnych otwarciach przepustnicy i na podstawie wyników stworzę charakterystykę. Jak już będę miał charakterystykę, będę w stanie określić, w którym miejscu występuje maksimum przepływu. Z doświadczenia wiem, że to maksimum przepływu nie zawsze jest spójne z maksymalnym otwarciem przepustnicy, tak więc tutaj spróbuję to określić, gdzie fizycznie występuje. No i wtedy już będziemy wszystko wiedzieć na temat tej przepustnicy. Standardowo obciążenie dwadzieścia pięć cali, jeżeli chodzi o podciśnienie, przepływ przez przepustnicę dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni otwarcia. No i tutaj wpiszemy wynik maksymalny. Jak to będzie wyglądało? Sam jestem ciekaw, ale wiem, że te duże przepustnice charakteryzują się nieliniowymi charakterystykami przepływu, tak więc tutaj no, zobaczymy, jak to wygląda konkretnie w tym przypadku. Zaczynamy zabawę z przepływami. Na czym będzie polegało to badanie? Tak jak już wcześniej powiedziałem, będę otwierał po kolei przepustnicę i będę sprawdzał stabilizację wyniku, czyli w momencie, kiedy wynik przepływu się ustabilizuje, ten wynik konkretnie zapiszę. Następnie przejdę do mojego kalkusza w Excelu i uzyskam wynik konkretny w ilości litrów przepływających powietrza na sekundę przez tą przepustnicę. Oczywiście sam wynik będzie skorygowany o zmienną, jaką jest ciśnienie atmosferyczne, i wtedy uzyskam informację na temat, ile powietrza przez tę przepustnicę da się przepuścić. Zaczynamy.
No i tutaj się okazuje, że muszę uruchomić szóstą pompę. Szósta jest zasłonięta, tak więc chwilka relaksu. <laughs> Trzeba wsadzić łapę i najzwyczajniej w świecie uruchomić szóstą pompę. Za chwilę. Co w takiej sytuacji, kiedy zakres maszyny się kończy? Widać, że przepustnica jest w stanie znacznie więcej przepuścić niż ta maszyna jest w stanie wygenerować przy takim podciśnieniu. Tak więc obniżę podciśnienie, no i niestety muszę powtórzyć pomiar jeszcze raz dla podciśnienia niższego. Tak jak widzisz, podziałka przepływu jest ruchoma. Jest to nic innego jak mnożnik. Tak więc tutaj w tym przypadku, ze względu na to, że będą znacznie mniejsze przepływy, obniżam wskaźnik przepływomierza i dokonuję pierwszych kilku pomiarów na podstawie parametrów przepływu i również jest to uwzględniane przy moim kalkulatorze. Tak więc do dzieła na nowo.
Ok, kilka serii pomiarów skończyło się na tym, że zrobiliśmy pomiary dla wartości podciśnienia równej dwieście milimetrów słupa cieczy. Jakie wyniki? Najwięcej osiemset trzydzieści pięć. I szczerze mówiąc, robiłem tam korektę ustawienia, niewielkiej, niewielką korektę ustawienia tej przepustnicy i się okazało, że maksa ma w szczycie. Szczerze, nie spodziewałem się tego, ale no, generalnie zasada jest taka, że im większa przepustnica i im płytsza, tym ten maks gdzieś jest pomiędzy, znaczy nie, nie ma wartości maksymalnej otwarcia przepustnicy. W tym akurat przypadku widocznie ten stosunek wysokości samego kanału do szerokości, do średnicy przepustnicy daje na tyle stabilny efekt przepływu, że faktycznie ta przepustnica ma wartość maksymalnego przepływu w maksymalnym zakresie swojego otwarcia. Co tutaj? osiemset trzydzieści pięć, osiemset dwadzieścia pięć, różnica dziesięć stopni, a efekt, jeżeli chodzi o litraż, to na pewno nie będzie za duży. Tak więc to jest bardzo ciekawe, jak ta charakterystyka będzie wyglądała. Podejrzewam, że będzie już gdzieś tam się wypłaszczała. Dodatkowo musiałem przejść na drugi, drugi kąt, no co oczywiście spowodowało pogorszenie troszkę, jeżeli chodzi o jakość odczytu. Niemniej jednak wartości zostały odczytane i z tych dziesięciu wartości ustalę charakterystykę przepływu przez tą przepustnicę przy wartości podciśnienia dwieście milimetrów słupa cieczy do komputera.
Już po przeliczeniu wartości przepływu dla dwustu milimetrów pod, słupa cieczy podciśnienia pod przepustnicą w momencie pomiaru przepływu przez nią. No i okazało się oczywiście po części tak jak przypuszczałem, po części tak jak nie przypuszczałem. Tak? Pierwsza podstawowa sprawa to jest kwestia taka, że charakterystyka przepływu przez tą przepustnicę nie jest liniowa. Za chwilę pokażę Ci to na, na ekranie. Teraz akurat to tak prześwietla. Druga sprawa, maks przepływu występuje w maksie otwarcia. Szczerze, stosunkowo rzadkie, świadczy to dobrze o tej przepustnicy. Zobaczmy na charakterystykę, to opowiem Ci coś więcej. Tak jak widać, tutaj wartości maksymalnego przepływu przy dziewięćdziesięciu stopniach otwarcia przepustnicy wynoszą sto siedemdziesiąt pięć litrów na sekundę przepływającego powietrza. Tak więc tutaj jest to no, stosunkowo duża wartość. Zwróć uwagę, że tutaj w zakresie dziesięć dwadzieścia stopni praktycznie no, za dużej różnicy, za dużej różnicy nie ma. Dopiero coś się zaczyna dziać w wartości od czterdziestu stopni. No i tutaj widać wyraźny wzrost przepływu i następnie następuje załamanie tej krzywej. Przy takiej wartości podciśnienia, jeżeli ten silnik generowałby takie podciśnienie, nic więcej by w niej nie przepłynęło. Tak więc tutaj w tym przypadku jest to znowu ewidentny przykład na to, że przepływy są specyficzne i tak na dobrą sprawę zależne od również konstrukcji samej przepustnicy. Biorąc pod uwagę równy podział otwarcia, no to okazuje się, że przepływ nie jest, że tak powiem, rosnący liniowo. Co jeszcze mogę powiedzieć Ci o tej przepustnicy? Konkretnie są przepustnice, które charakteryzują się tym, tak jak już wcześniej wspomniałem, że ich maks przepływu nie występuje przy maksie otwarcia. No w tym przypadku akurat ten maks przepływu sprawdziłem i faktycznie występuje przy maksie otwarcia, czyli no można powiedzieć, że zderzak przepustnicy fabrycznie został poprawnie ustawiony. W sytuacji takiej, kiedy ten maks przepływu jest mniejszy przy maksymalnym otwarciu tej przepustnicy, dochodzi do takiego zjawiska, gdzie ty wciskasz gaz do końca i czujesz, że samochód jakby wolniej jedzie. Ciutkę odpuszczasz, efekt jest taki, że samochód jeszcze trochę przyspiesza, pomimo tego, że teoretycznie mniej mu dajesz gazu. No właśnie to jest ten efekt, że zwiększony opór wewnętrzny przepływu powoduje to, że niestety spadek przepływu następuje, co za tym idzie, następuje spadek napełnienia cylindrów.
Jak to w, że tak powiem, jeździe codziennej, no można powiedzieć, nie przeszkadza, tak powiedzmy w przygotowaniu silnika do sportu, no to okazuje się, że ma to kluczowe znaczenie przy szukaniu powiedzmy dziesiątych sekundy na jakimś tam odcinku rajdowym czy na kolejnym kółku wyścigowym. W tej sytuacji rozwiązanie jest takie, jeżeli nie ma, jeżeli tego maksa przepływu nie ma w maksymalnym otwarciu, rozwiązanie jest takie, że właśnie trzeba poszukać tego i do tego chociażby zastosowanie takiego testera, a jaki ja tutaj mam do dyspozycji, jest bardzo dobrym rozwiązaniem. W tym przypadku określam wartość ustawienia i ustalam, w którym miejscu ma być ustawiony zderzak maksymalnego otwarcia. Jeżeli nie ma możliwości regulacji tego, to zawsze jest możliwość dorobienia takiego zderzaka i w tym przypadku można się właśnie takim czymś posiłkować. Efekt jest jaki? No, efekt jest taki, że faktycznie ewidentnie y, samochód może nawet przyspieszyć gdzieś tam na pięć kilometrów na godzinę więcej. Tak więc tutaj w tym przypadku jest się o co bić, jeżeli faktycznie ktoś tego potrzebuje. Kolejna kwestia to jest kwestia przepływu przez samą przepustnicę. Ta charakterystyka przepustnicy może być posiłkową charakterystyką do generowania wstępnej mapy paliwa. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że ta przepustnica będzie skonfigurowana z resztą układu dolotowego i wiemy, jaka jest charakterystyka przepływu przez resztę układu dolotowego, no to tutaj jesteśmy w stanie wstępnie, dosłownie z ręki, mając założenie jakiegoś tam określonego przepływu przez silnik względem chęci uzyskania określonej mocy, jesteśmy w stanie wstępnie stworzyć mapę paliwową, która będzie już mapą, no można powiedzieć, na start dostateczną. W sytuacji takiej, kiedy oczywiście będziemy to dostrajać, no to trzeba indywidualnie to dostrajać. Ale jakby nie było, taka charakterystyka jest fajną charakterystyką, która mówi, w którym zakresie coś jeszcze można dorabiać, dolewać. Bo w sytuacji takiej, kiedy my będziemy w górnym zakresie szukali przy powiedzmy takiej wartości przepływu, przy, przy takiej zmianie przepływu mocy przez dodawanie paliwa, szczerze mówiąc, kończy się to tylko tym, że po prostu więcej paliwa się przelewa. Bez sensu. Więc tutaj w tym przypadku ten zakres powiedzmy trzech czwartych, tutaj charakterystyka odtąd dotąd, to jest świetna charakterystyka do budowania właśnie mocy przez dolewanie paliwa. W przypadku tutaj tej górnej części niestety jest to nic innego jak podatek od konstrukcji. Tak więc tutaj w tym przypadku trzeba po prostu korygować gdzieś pewnie mechanicznie, żeby można było jakieś wartości jeszcze, można powiedzieć, no, poprawić.
Ok, jeżeli podoba Ci się ten odcinek, a nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to koniecznie zasubskrybuj, na pewno będzie takich informacji więcej. Dodatkowo oczywiście proszę Ciebie o to, żebyś zalajkował, skomentował, bo zawsze gdzieś tam te algorytmy YouTube przenoszą to dalej. To co? Do następnego. Może znowu coś będzie o przepływach. Być może zacznie się seria o filtrach. No właśnie. Następnym razem. Cześć.